Witam ponownie. Powoli podchodzimy. Sprawdzamy, co tam jest z przodu. A jak z amunicją? Dobrze, dobra, Alex. Sprint. No dobra, podejdź tu.
Ta jest broń w pogotowiu.
Tam chyba już nic nie ma. Wszyscy będą raczej w tym kierunku. Kto to? Martinez. Dobrze.
Ta jest broń w pogotowiu.
Coś tutaj cichutko jest. Libidia.
Wypatruję wroga.
Walker. Ale ty masz ten bieg.
Rozkaz wypatruję wrogów.
Ty dobrze dosyć stoisz, ale ty nie. Ty podejdziesz bliżej. Tutaj. I przeładuj.
Prujemy.
No, przyczaj się.
Przeczesuję teren.
Mamy jakiś ruch na radarze.
Atakuję.
Ale walą. Były trafienia.
Wróg nadal stoi.
Kiepsko.
Ktoś jeszcze strzelił. Pudło. Jeszcze. To ma.
Cel nadal stoi.
Niektórzy mają chyba dwa strzały reakcji. Błąd. Ojej. Gdzie oni tu przylecieli?
Co to za dźwięk?
Strzały reakcji. Że one to przeżyły. I obydwa poleciały tu, w to miejsce? Nie, jeden. Muszę zobaczyć. Jeden jest tu. Gdzie? Gdzie on? Gdzie on stanął? Tu. Tu przy snajperce cwaniak stanął. Tu jest zniszczony kontener. Czy można takiego złapać? Chyba nie. Tego czegoś nie można złapać.
Tak, nie, może najpierw zlikwidujemy tego. Dobra. Widzisz go? Za 80. Strzelaj.
Mam gnoja.
Dobra. Podwójny strzał, no wiem. Wiem, ale... No dobra, strzelaj, bo chyba go takiego nie można złapać. A może? Nie, nie można.
Mam gnoja.
Ale sobie postrzelali. Alex. Gdzie ty byś chciał polecieć? A do góry możesz? Możesz. To skocz do góry. Na przykład tu. Widzisz coś.
Wróg w polu widzenia!
I znowu muton. Dobra. Czy ktoś go jeszcze widzi? Te, on ci się wystawił, ale to nie, nie, nie. Jest jedna snajperka go widzi. No to wal.
Mam gnoja.
Dobrze. 25 krytyczne. Zaczynam być na tym etapie gry silne strzelby. Muton tu jest. A muton nie strzela, prawda? Muton tylko biega. Chyba mam ochotę przytrzymać Aleksa na tym dachu. No, i ty chyba tak możesz kucnąć? Nie. Alex, ale ty normalnie chyba tutaj... Wiesz, ten barsekier, on nie strzela, on nie nosi broni w ogóle. No, normalnie tu przywartuj. Że do ciebie podleci. Warta.
Rozkaz, wypatruję wrogów.
Ta jest broń w pogotowiu.
Też warta. Zobaczymy, co się będzie działo. Też.
Ta jest broń w pogotowiu.
No, biegnij. Nic? Nie pobiegłeś? Ty chyba nie wiesz gdzie. <laughs> Ty chyba nie wiesz jak. Niesamowite. Niesamowite, no.
Nie wiesz jak, no to ci pokażę jak. O tak. No. Dawaj, dawaj. Bez zachęty nie biegasz.
No chodźcie, brudasy. Rozkaz wypatruje wrogów.
Dobrze.
Tak jest, broń w pogotowiu. No chodźcie, brudasy.
Broń w pogotowiu.
Biegaj, chłopak, biegaj. Ojej, zabiją go.
Poprawiam celownik.
Ale poszły ściany. Wow. Dobra, teraz już go nie... Już nie strzelać. Nie strzelać. Nie strzelać. Po nim.
Cholera, wróg nadal stoi.
Ta, ta.
Truposz.
Ten był do zdobycia. Ach, trudno. Dobra, wrzucimy jedną snajperkę na dach chyba tutaj. Alex. Skocz tutaj. Coś wyniuchałeś? Nic. A przeładuj.
Będzie się działo!
Teraz ile im amunicji starsza? Nie, ja chcę... Tak. Wężowe oko. Chodź tutaj, tu. Na ten daszek. Reszta przeładować.
Rozwalmy parę łbów.
Mogę siać. Przeładowana. Broń przeładowana.
Dobra. Dobrze. Dosyć spokojnie się wszystko odbywa. Lebiediewa. Kontener.
Przeczesuję teren.
Dobra, zbliżamy się. Alex. Co tam jest?
Tak jest.
Kto to? Martinez?
Przeczesuję teren.
Martinez w poprzedniej walce nie wytrzymał z Mutonem.
Dobra, schowaj się tu.
Wypatruję nieprzyjaciół.
Snajperka. Muszę ją rozmieścić w jakimś fajnym miejscu. A może tu. Ona i tak będzie miała pełną osłonę. A ty tak trochę przyczuwaj.
Jest broń w pogotowiu.
Chyba coś słyszałem.
Dobra. A co ty tam słyszałeś? Czekaj, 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 czekaj. Trochę inaczej to zrobimy. Ty? Możesz tu. Nic.
Wyznaczam strefę ogniową.
Alex, widzisz coś? Nic.
Wypatruję wroga! Rozkaz, wypatruję wrogów.
Co jest? Pusto?
Przeczesuję teren.
No dobrze, spróbujemy rozmieścić snajperki wyżej. A ty na razie czuwaj, czuwaj.
Wypatruję wroga.
Może coś wyskoczy. Nic. Kto to jest? Aha, Alex. A wyjdź tu na wabia. Nic.
Broń w pogotowiu! Przeczesuję teren.
Co za podejrzany spokój. A tu już jest sprint.
Widzę cel.
Ma coś. Dorwała. No, on wali strzelbą.
Muszę się lepiej złożyć!
Muton tam jest. O, jak ty...
Chybiłem gnoja.
Dobra, pokażcie mi, co tam się dzieje. Walker.
Rozkaz wypatruje wrogów.
Ty masz taki ruch jeszcze, tak? A spróbuj tu. Wow, dobrze. Ale i tak nie strzelisz w tej turze. Kucnij. O, ale ty go widzisz. No to zwykły ten jest. Taki... Muton, ale nie burst. Trafiła go.
Wróg nieboszczyk.
Mają potężne już te karabiny plazmowe. Ale ona coś widzi. Mutona. I to jest kto? Lebiediewa. Ile masz ruchów? Jeden. I ty jest... On tu podbiegnie i cię uderzy? Taką odległość? No weź ty przywartuj. Trochę go tu zwarcie.
Rozkaz wypatruje wrogów.
Walą w niego. Pudła.
Poprawiam celownik.
No popraw, popraw. Tylko się nie posrać ze strachu. Pięknie. Alex, no będziesz go łapał chyba. Ale podszedł. No dobra, teraz musimy go złapać, bo jest naprawdę osłabiony. Jakby to zrobić? 8 kresek. No to strzel. Strzelaj, no. No strzel. Kogo nie zabij. No co jest?
Cholera, wróg nadal stoi.
No to jeszcze raz popraw. Spróbowałeś z takiej odległości. Zastraszenie puścił. Ona się może posrać ze strachu. Tak, posrała się. No ale dobrze, dobrze. Okej. Bardzo dobrze. Tylko Lebiediewa się posrała. Alex, jak wygląda twój ogłuszenie? Ile musisz mieć? 3. Ma 3 lub mniej. 34 na trafienie, za mało. Musicie go jeszcze osłabić pistoletami. Tylko żeby Lebiediewa mi nikogo nie postrzeliła. Weź pistolet. Wal w niego.
Pięknie. On się jeszcze ruszy. O, ja pierniczę. Ale gdzie ty? O, ale cholera uciekł. No, ale spróbujesz go łapać. On ma 4, nie 3. Dobra, to ty. Pistolet. W złą stronę uciekł. Wal. 1. Wlazł do góry. A on go złapie, Alex, teraz? Nie wiem. Co za... Trudno powiedzieć. To? No spróbuj.
Mam nadzieję, że to cudo działa.
Nie udało się.
Bydle wciąż stoi, stoi!
Ja pierdzielę. Nie udało się. Wyeliminuj go.
Dowódco, operacja zakończyła się powodzeniem.
Już? No dobrze, no znowu nie złapałem Mutona, no. A niech to.
Jeśli wszystkie nasze misje pójdą równie dobrze jak ta, obcy nie mają żadnych szans.
Nie mają żadnych szans. Drużyna. No dobra, a tam...
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
Ale ja chciałbym wiedzieć jedną rzecz. Co robią laboratoria? Brak aktywnych badań. To ja <laughs> jadę bez badań. <laughs> Tak coś podejrzewałem. To ja normalnie... Sekcja. Dobrze. To ja tyle dni bez badań.
Ciężki szybowiec to kolejna odmiana zidentyfikowanego wcześniej okazu. Jak widać, obcy wprowadzili znaczące modyfikacje pancerza oraz systemów uzbrojenia i zlikwidowali część słabych punktów. To niezwykle niebezpieczny przeciwnik.
Dobrze. Żadnych badań nie było. No co skandal, no. Chyba z tydzień albo więcej. Dobrze. Zobaczymy, co się dalej dzieje.
Wykryto kontakt.
Co to jest? Średnie, nadzorca. Ciągle ten nadzorca. Wypuść myśliwce. Ale... No dobrze.
Ścigamy cel.
No, ścigajcie cel.
Zbliżam się do przeciwnika.
No, strzela trzema takimi laserowymi. Przerwij, uciekaj.
Spadamy!
Zestrzelony. Straciliśmy. Dobra, jeszcze jeden.
Wykryto kontakt.
Kruk. Nadzorcę nie tak łatwo złapać. Muszę to... Wow, on tu latał już nad...
Kontakt utracony.
On latał już nad satelitą. Już chciał satelitę niszczyć. Dobra. Tu będziemy chyba nagrywać. Ja bez badań chyba byłem ileś dni. No co za osioł, no. Dobra, na razie, do widzenia. Do następnego odcinka.